Jak się gra mecz z takim zespołem jak Ruch Chorzów, który jest nie w dobrej, ale bardzo dobrej dyspozycji, co pokazał dzisiejszy mecz, jest wysoko w tabeli i szczególnie na, tutaj w Chorzowie, to jeden punkt musi cieszyć. Także skłamałbym, gdybym powiedział, że, że jestem niezadowolony. Także przy tych świętach akurat rozeszliśmy się, powiedziałbym, może nie, nie chciałbym mówić w swoim imieniu, <laughs> ale my na pewno rozejdziemy się w dobrych humorach po tym meczu. To wszystko.
Potwierdzam to, co powiedział Rysiek i to, co myślę, Państwo widzieli, że był to naprawdę bardzo dobry mecz. Pomimo tego, że nie, bra- nie padały te bramki, to ten mecz mógł się podobać. Śląsk miał swoje sytuacje po stałych fragmentach, no bo dzwoniło po naszych słupkach, poprzeczkę też trafili, natomiast my mieliśmy z akcji te sytuacje. Yy, Chcę powiedzieć, że my swojej gry na pewno nie, nie możemy się wstydzić. Myślę, że zagraliśmy dobry mecz, natomiast drużyna Śląska moim zdaniem zagrała najlepszy mecz tej wiosny. Rysiek, jeżeli się mylę, to, to, mnie, to, mnie, to mnie popraw.
Tak, tak, jeżeli chodzi o organizację, tak, tak, z całkowitą racją.
Więc to też jak gdyby oddaje to, co działo się na boisku i przeciwnik naprawdę postawił nam bardzo wysokie wymagania i nie było łatwo. Też przychylam się do tego, że spędzimy święta w miłym w miłej atmosferze, ponieważ słyszeliśmy, że Legia przegrała w Poznaniu. My ten punkt dopisujemy i spędzimy święta na trzecim miejscu. Wszystkim Państwu życzę też zdrowych, wesołych świąt.